Cześć, z tej strony Beata, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiejszy filmik będzie wyglądał nieco inaczej. Jestem tutaj w moim salonie, rozsiadłam się wygodnie w jeansach i mam nadzieję, że Wy również to zrobicie, bo jeżeli chciałybyście posłuchać odpowiedzi na pytania, które zadawałyście mi na Instagramie oraz na YouTubie, to proszę zostańcie ze mną. Dzisiaj będziemy miały Q&A. Mam tutaj telefon z Waszymi pytaniami. Przejdźmy może najpierw do pytań z Instagrama. Na część z tych pytań odpowiedziałam na bieżąco, ponieważ dotyczyło one głównie mojej stylizacji, co miałam na sobie, jaki płaszczyk, jakie buty i tak dalej, więc na te pytania nie będziemy teraz odpowiadać. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że robiłam już kiedyś swoje pierwsze, tak naprawdę jedyne Q&A, które możecie znaleźć również na moim kanale. Jeżeli mi się uda, to podlinkuję Wam tutaj na ekranie powyżej link do tego filmu, więc tam znajdziecie odpowiedzi na takie podstawowe pytania dotyczące mojego wieku, dotyczące tego, ile ważę, gdzie studiowałam oraz czym się zajmuję. Natomiast dzisiaj postaram się odpowiedzieć na resztę z tych pytań. Przeglądam te pytania i faktycznie spora część z Was pyta mnie przede wszystkim o to, ile mam lat, więc widać, że jesteście tutaj nowe na kanale. Mam 33 lata. Dobra, przejdźmy do takiego pierwszego, dłuższego pytania. Zadała je Ewa 9 Maja 8. Cześć Ewuś. Czy cały tydzień jesteś sama z dziećmi? Widać Twoje zaangażowanie, pozdrawiam. Dziękuję Ewuś, tak, faktycznie, oczywiście jak każda mama staram się jak mogę, chociaż nie ukrywam, że nie jest to łatwe. Wiecie co, chyba nie będę tutaj za bardzo kombinowała, żeby te pytania jakoś do siebie pasowały, żeby zachować jakąś chronologię, po prostu będę leciała jak idzie po kolei. Następne pytanie jest od Beaty Barbary. Hej Beatko. Jaki będzie kolejny luksusowy zakup? Marzysz o jakiejś torebce lub akcesorium marki premium? Oczywiście mam marzenia dotyczące torebek premium oraz zakupów, ale czasami to schodzi na dalszy plan, ponieważ jest wiele innych rzeczy, które chciałabym robić, na które chciałabym wydać swoje pieniądze. Natomiast taki najbardziej realny zakup, który planuję, nad którym się długo zastanawiałam i w sumie nad którym myślę od dłuższego czasu, to jest torebka YSL Sac de Jour. To jest taka czarna torebka, niewielka, którą mogłabym nosić na co dzień, więc cały czas się nad nią zastanawiam, bo wydaje mi się, że będzie fajnie pasowała do mojej garderoby. No i przede wszystkim mam wrażenie, że ona jest ponadczasowa i że szybko mi się nie znudzi, także postaram się Wam tutaj wkleić zdjęcie, żebyście widziały, na jaką torebkę ostatnio poluję.
Skąd misiek, skąd płaszczyk, skąd płaszczyk, to już odpowiedziałam Wam na Instagramie. Jak również możecie zobaczyć mój poprzedni vlog, gdzie dzielę się z Wami moim nowym zakupem. Jak radzisz sobie... Dobra, następne pytanie od Magdy i Hanny. Cześć Madziu, cześć Haniu. Jak radzisz sobie z utrzymaniem czystości w domu przy dzieciach i dwóch psach? OMG, dziewczyny, nie radzę sobie, to jest po prostu koszmar. Wygląda to w ten sposób, że ja mam non-stop wyciągnięty odkurzacz i non-stop odkurzam. No taka jest prawda, bo teraz w momencie, kiedy przyszła jesień, kiedy jest bardziej mokro, kiedy te psy non-stop biegają na zewnątrz, potem wchodzą do domu, albo dzieci, które wchodzą w butach do domu, albo nawet ja czy mąż, no to po prostu ten piach, ta sierść się nosi i jest bardzo ciężko utrzymać czystość, więc u mnie tak naprawdę to jest kwestia odkurzania częstego, więc 2-3 razy dziennie mi się zdarza odkurzać. Czasami owszem, zdarza mi się odpuścić, bo po prostu, nie wiem, albo nie mam mnie w domu, albo jestem zbyt zajęta, żeby sprzątać, no to wtedy sobie odpuszczam. Natomiast przeważnie tak to wygląda, że idę na przykład do łazienki albo zrobić sobie kanapkę w trakcie na przykład pracy, w trakcie robienia czegoś, to zdarza mi się po prostu sięgnąć po odkurzacz i szybko przelecieć odkurzaczem, żeby jakkolwiek to wyglądało. Więc utrzymanie czystości w domu, gdzie są dwa psy i trójka dzieci i dwoje dorosłych, to naprawdę jest mega trudne. Przede wszystkim dlatego, że jednak większość tych czynności wykonuję sama. No i jest to trudne do ogarnięcia, no nie ukrywajmy. <laughs> Następne pytanie jest od Natalii G. Wiecie co, chyba nie będę mówiła nazwisk, chyba zatrzymam się na pierwszej literce nazwiska, no bo chyba mamy RODO, <laughs> więc pytanie jest od Natalii G. Jak utrzymujesz tak boską sylwetkę po trójce dzieci, buźka? Dziękuję bardzo, Natalko. Jest jeszcze obok pytanie, widzę. Pamiętam od Yellow Makeupik, pamiętam, że mówiła Pani, że przytyła sporo w ciąży. Jak wróciła Pani do tak świetnej sylwetki? I tutaj faktycznie również jest sporo pytań dotyczących mojej wagi i tego, w jaki sposób utrzymuję swoją sylwetkę. Może odłożę telefon, ponieważ nie będzie to taka szybka odpowiedź. Wydaje mi się, że chyba tak naprawdę zapracowałam sobie na to od początku, ponieważ zawsze, ja nawet jako nastolatka patrzyłam na to, co jem, lubiłam zwracać na to uwagę, lubiłam odżywiać się w sposób zdrowy, bardzo lubiłam ćwiczyć, również jako nastolatka bardzo dużo swojego wolnego czasu spędzałam na zajęciach fitness, w klubie fitness, gdzie kupowałam sobie, wiecie, karnety na cały dzień i potrafiłam, dajmy na to, jak były ferie, spędzić całe ferie na siłowni i na zajęciach fitness. Na siłowni mniej, bo ja jednak lubię zajęcia grupowe i raczej lubię ćwiczyć w grupie. Więc mam wrażenie, że to naprawdę się przyczyniło do tego, jak szybko spadła mi waga po ciąży. W ciąży z bliźniakami przytyłam około 22 23 kg, ale co trzeba podkreślić, urodziłam w 33 tygodniu, więc tak naprawdę nie wiadomo, ile bym przytyła, gdybym tą ciążę donosiła do końca. Natomiast chcę podkreślić, że przez całą ciążę, jak również na cały rok przed, stosowałam się do bardzo ścisłej, może nie diety, ale do zdrowego trybu życia i zdrowego odżywiania już naprawdę totalnie w ten sposób, że odstawiłam wszelkiego rodzaju słodycze, nie piłam w ogóle alkoholu, nie piłam w ogóle kawy, bo bardzo mi zależało na tym, żeby zrobić wszystko, aby zajść w ciążę. I w momencie, kiedy mi się już udało zajść w tą ciążę, to jednak pilnowałam bardzo, żeby mój sposób odżywiania jak najbardziej pozytywnie mógł wpłynąć na rozwój płodu, na moją ciążę oraz na moje dzieci. Więc mam wrażenie, że to naprawdę się przyczyniło do tego, że później bardzo szybko, może nie tak bardzo szybko, ale że bez większych trudności zgubiłam tą wagę po porodzie. Tak naprawdę to się śmiałam, że jeżeli chcesz szybko zgubić kilogramy po ciąży, to po prostu wystarczy urodzić bliźniaki i nie mieć czasu, żeby jeść. I nie ukrywam, że coś w tym jest. No po prostu człowiek żyje tymi dziećmi. Ja jednak ściągałam pokarm w momencie, kiedy karmicie piersią albo jednak ściągacie ten pokarm, to podobno się gubi szybciej na wadze. Ja tak naprawdę nie miałam z tym jakichś większych problemów, aczkolwiek te ostatnie 5 kg, to powiem Wam szczerze, że ono się tak naprawdę trzymało bardzo długo i całkiem niedawno te kilka kilogramów ostatnich poleciało. Także, żeby się nie rozgadywać, bo widzę, że mi tutaj czas leci i nie chcę, żeby te video było zbyt długie, chyba będę musiała zrobić jakiś osobny film o odżywianiu, o moim sposobie odżywiania oraz stylu życia, ponieważ staram się jednak odżywiać zdrowo i naprawdę ogromne różnice zauważyłam w momencie, kiedy odstawiłam gluten. To słuchajcie, naprawdę momentalnie oponka, która mi została przez tyle lat po porodzie, po prostu znikła. Także to jest niesamowite. Wystarczyło, że zredukowałam spożycie glutenu. Nie miałam żadnych medycznych zaleceń, po prostu stwierdziłam, że tak zrobię, bo dużo osób tak robi i mówię, że to jest zdrowsze, więc stwierdziłam, że czemu by nie spróbować. Odstawiłam ten gluten nie z zamiarem stracenia na wadze albo pozbycia się właśnie tej oponki na brzuchu. Po prostu tak zrobiłam, żeby spróbować, żeby zobaczyć, jak to jest. I słuchajcie, faktycznie widzę zmiany w moim brzuchu natychmiastowo w momencie, jeżeli spożyję gluten, a wtedy, kiedy tego glutenu nie spożywam. Więc jeżeli pozostała Wam jeszcze taka oponka po porodzie, to postarajcie się odstawić albo zredukować spożycie glutenu na przykład przez tydzień czasu i zobaczcie, jak Wasz brzuch będzie wyglądał. No u mnie, słuchajcie, to działa natychmiastowo. Także może warto też spróbować.
Następne pytanie jest od Iwonki P. Iwonka, ile masz lat, ile masz wzrostu, ile ważysz? Na te pytania również znajdziecie odpowiedź w tamtym poprzednim Q&A, ale tak szybko może przypomnę, mam 1,68 m wzrostu, ile mam lat, to już powiedziałam, ile ważysz, ważę obecnie 50 kg. Następne pytanie jest od Akat Miss Z Ros. Skąd się wziął pomysł na nagrywanie filmów na YouTube i jak na to zareagowali Twoi najbliżsi? Wydaje mi się, że na to pytanie również odpowiadałam po moim poprzednim Q&A, natomiast nie odpowiadałam na to, jak zareagowali moi najbliżsi. Różnie, całkiem różnie. Mój mąż miał do tego stosunek bardzo obojętny, totalnie, naprawdę. Natomiast powiem szczerze, że z resztą rodziny na ten temat tak naprawdę nie rozmawiałam i nie rozmawiam do tej pory. Moja mama od początku bardzo mnie wspiera, więc tak naprawdę tylko z mamą i z tatą rozmawiałam na ten temat prowadzenia w ogóle kanału na YouTubie, no oraz oczywiście z moim mężem. A tak to nie wiem, czy oni wiedzą, czy nie wiedzą. Może się dowiedzieli, <laughs> a może się teraz dowiedzą, kto wie. W jakiej branży pracowałaś i co studiowałaś? Również na to pytanie odpowiedziałam, Karolinko, w poprzednim filmie, także żeby się nie powtarzać, tak pokrótce Wam powiem, że przez 10 lat prowadziłam własną działalność i takim jednym z większych moich kontraktów i takim moim sukcesem było stanowisko kierownika do spraw sprzedaży na Europę. Zajmowałam się wprowadzaniem amerykańskich produktów na rynek europejski w branży modowej. Czym zajmowałaś się zawodowo? Pięknie opisujesz różne rzeczy. Czy to była praca w PR? Pytanie od Toja Tina. Nie, Tinko, nie pracowałam w PR-ze, pracowałam w sprzedaży. Następne pytanie od Anny D.W. Cześć Beato, gdzie inwestujesz swoje pieniądze, na przykład w nieruchomości czy w giełdę? Dobre pytanie, Aniu. Jeżeli chodzi o inwestowanie pieniędzy, to jednak skupiam się na nieruchomościach. I jak zapewne wiecie z moich filmów, sama aranżacja wnętrz sprawia mi ogromną frajdę i bardzo lubię to robić, jak również fakt, że przed powstaniem mojego kanału na YouTubie planowałam jednak stworzyć kanał typowo o wnętrzach. To tak naprawdę wszystko się łączy z moją pasją i zastanawiam się, może niedługo pokażę Wam nowe mieszkanie, nad którym pracuję, które urządzam. Wydaje mi się, że jest tutaj sporo z Was, których ta tematyka może zainteresować i pokażę Wam może cały proces, jak to wygląda. Nie do końca, bo to już jest... Może nie będę w stanie Wam pokazać całego procesu, jak to wygląda, ale na pewno część z tego postaram się ponagrywać. Tutaj pytanie od Patrycji D. Skąd bierzesz siły na to wszystko? Jesteś bardzo aktywną osobą, pozazdrościć można. Dziękuję, Patrycja. No tak naprawdę powiem szczerze, że zaczęłam traktować YouTube oraz wszystko to, co robię, jako swoją pracę. Strasznie mnie motywuje fakt, że jestem panią własnego losu, że mogę poświęcić tyle czasu, ile sama chcę na pracę. Zatem fakt, że tak wiele z Was mnie ogląda i lubi oglądać moje filmy, jest bardzo motywujący, więc to tak naprawdę dodaje mi na pewno siły.
Jaka jest Twoja wymarzona torebka? Pytanie od Asi S. No Asiu, na pewno moją wymarzoną torebką jest torebka Chanel, na którą na razie nie zamierzam się skusić, ponieważ ta cena mnie przeraża i uważam, że jest absolutnie nieadekwatna do tego, co w zamian otrzymujemy. Natomiast jeżeli kiedyś będę dysponowała większą gotówką, na którą nie będę miała pomysłu, to zapewne kupię sobie taką torebkę. Natomiast na chwilę obecną, no jednak rozsądek przemawia i po prostu zrezygnowałam z zakupu torebki Chanel. Mówię oczywiście o Classic Flap. Następne pytanie mamy od Moniki M. Czy dzieci wyprowadzają Cię z równowagi? Nie wiem, czy dalszą część pytania też czytać. Tak mocno, że krzyczysz na nie, a później żałuj. Domyślam się, że chodziło o żałujesz. Wydaje mi się, że tak jak większość rodziców, każdy może czasami stracić równowagę. Natomiast faktycznie ja zauważyłam, że jeżeli mówię w sposób spokojny, to moje dzieci kompletnie nie reagują, więc ja muszę mówić ogólnie podniesionym tonem, to one wtedy chociaż zauważają, że ja coś mówię. Poza tym muszę mówić trochę głośniej, bo u mnie jest zawsze chaos i harmider. <laughs> Oj, zniknęło. Następne pytanie jest od Izy K. Czym się z mężem zajmujecie? Macie piękny dom, luksusowe życie, ciekawa. Dziękuję Iza za Twoje pytanie. No tak jak mówiłam wcześniej, ja zajmuję się głównie YouTube'em, zajmuję się również, o czym wcześniej nie mówiłam Wam kompletnie, mam jakieś tam swoje projekty związane z nieruchomościami, jak również teraz zaczęłam współpracę i zaczęłam prowadzić własny biznes z marką kosmetyczną Arbonne. Następne pytanie mamy od Marty P. Jest Pani bardzo sympatyczną osobą, miło się Panią ogląda, miłego dnia życzę, pozdrawiam. Aha, dziękuję bardzo <laughs> Marta, to nie było pytanie. Dobra, skończyłyśmy pytanie z Instagrama, teraz przejdźmy do pytań z YouTube'a. Pierwsze pytanie z YouTube'a jest tutaj od Joli T. Jak poznałaś swojego męża? Jolu, swojego męża poznałam na ognisku osiedlowym wiele lat temu. Następne pytanie jest od Pauliny A. H. Czym zajmuje się Twój mąż? Wybaczcie dziewczyny, na te pytania dotyczące mojego męża po prostu nie chciałabym odpowiadać, ponieważ szanuję jego prywatność i jeżeli będzie chciał się kiedyś z Wami podzielić na ten temat, to bardzo chętnie, natomiast ja chyba nie jestem upoważniona, żeby na ten temat rozmawiać. Kasia N. Czy masz kogoś do pomocy w sprzątaniu tak pięknego domu? Dziękuję Ci bardzo, Kasiu. Niestety nie mam nikogo do pomocy w sprzątaniu. Miałam przez jakiś czas panią jedną, która zrezygnowała, bo nie dawała sobie rady. Później miałam dziewczynę, która po pierwszym dniu zrezygnowała, bo powiedziała, że jest za dużo roboty, że mam za dużo mebli. No i generalnie jest mi bardzo ciężko kogoś znaleźć, chociaż ja bym bardzo chciała. Natomiast jeżeli szukam kogoś, kto by musiał dojeżdżać, no to ceny po prostu są tak absurdalne, że stwierdziłam, że po prostu muszę sobie z tym sama dawać radę. Aczkolwiek nie ukrywam, że bardzo bym chciała jednak mieć kogoś do pomocy, bo jest bardzo dużo roboty i ja po prostu nie wyrabiam się z tym wszystkim.
Asia G. Gdzie pracowałaś przed urodzeniem dzieci? Czy aranżacja domu to Twój samodzielny pomysł, czy wspierałaś się pomocą projektanta? Pozdrawiam serdecznie. Asiu, dziękuję uprzejmie. Gdzie pracowałam przed urodzeniem dzieci? Na to pytanie również znajdziecie odpowiedź wcześniej i już odpowiadałam kilkukrotnie. Czy aranżacja domu to Twój samodzielny pomysł? Czy wspierałaś się? Tak, tak, tak. I na ten temat chyba też już dyskutowałam właśnie w poprzednim filmie, ale mogę jeszcze Wam przypomnieć, że faktycznie swoje inspiracje głównie dotyczące wystroju wnętrz jednak czerpałam ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ bardzo dużo podróżowałam wówczas po Stanach Zjednoczonych. Strasznie mi się podobały te wnętrza. One były takie inne, były takie czyste. Ja generalnie lubię i kocham biel, lubię naturalne kolory, lubię drewno. No i przede wszystkim stamtąd czerpałam swoje inspiracje, przede wszystkim internet, no i Pinterest, tak? Wtedy jeszcze nie, był już chyba Pinterest, natomiast z niego tak nie korzystałam, po prostu szukałam w Google'ach, szukałam inspiracji i jak urządzałam swoje wnętrza, to głównie korzystałam z Ikei, z Westwing, TK Maxx i co jeszcze? I chyba to wszystko. Czy zamierzasz mieć więcej dzieci? Jaką jesteś mamą? Ojej, dużo jeszcze pytań. <laughs> Czy zawsze chciałaś mieć dużą rodzinę? Nie do końca. Na początku, kiedy zaczynałam, wkraczałam w dorosłe życie, to widziałam siebie jako niezależną kobietę, bizneswoman, która mieszka w dużym mieście. Oczywiście marzył mi się Nowy Jork, ponieważ jako fanka seksu w wielkim mieście po prostu widziałam się tylko i wyłącznie w tamtym mieście, ewentualnie w Warszawie. Natomiast wszystko mi się zmieniło w momencie, kiedy poznałam moją ostatnią pracodawczynię, która była po prostu najwspanialszą szefową na świecie, jaką mogłam sobie wyobrazić. I to była w ogóle firma, w której pracowały same kobiety, bardzo nastawiona na rodzinę, na macierzyństwo i po prostu zobaczyłam, że można odnosić sukcesy oraz być wspaniałą mamą i wydaje mi się, że to ona mnie zainspirowała do tego, żeby założyć dużą rodzinę. Jaki jest Twój mąż i jak sobie radzisz z kłopotami małżeńskimi, jeśli w ogóle takie u Ciebie są? <laughs> Słuchajcie, oczywiście, że są, każdy ma jakieś tam swoje problemy. Słuchajcie, chyba nie jest to dobre miejsce, żebym opowiadała, jak ja sobie z nimi radzę. <laughs> Nauka języka angielskiego. Co polecasz dla średnio zaawansowanych? Oj, Aniu, nie wiem, co polecić dla średnio zaawansowanych, ponieważ ja zaczęłam się uczyć języka w szkole i to jakoś samo przyszło. Ja po prostu lubiłam słuchać piosenek, tłumaczyłam sobie zawsze teksty, lubiłam oglądać amerykańskie filmy, bo przede wszystkim bardzo lubiłam język amerykański, nie angielski. No jakoś to poszło, więc powiem szczerze, że nie wiem, co doradzić. Chyba wydaje mi się, że jednak szkoła językowa będzie w stanie tutaj pomóc. Następne pytanie jest od LM Rosie Babe. Jak znajduje Pani czas dla siebie przy trójce dzieci? Niesamowicie podziwiam Panią, że potrafi Pani to wszystko pogodzić. Dziękuję ślicznie, Rosie Babe. <laughs> Jak znaleźć czas? No, nie ukrywam, że jest to po prostu piekielnie trudne, natomiast im dzieci stają się starsze, tym więcej czasu możemy poświęcić samej sobie i wydaje mi się, że to jest tak naprawdę bardzo ważne. Natomiast zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy ja kręcę filmy, to dzieci są w przedszkolu, a tak naprawdę reszty dnia nie widać. Asia ES. Twoja historia z YouTube. Od czego się zaczęło, co Cię zainspirowało? Na to pytanie odpowiadałam właśnie w poprzednim Q&A. Planowałam zrobić kanał o wnętrzach, ale wyszło jak wyszło i teraz zobaczcie, prowadzę vlogi. <laughs> Majka L. Beatko, dziękuję, że jesteś i dzielisz się swoim życiem z nami. Uwielbiam Twoje zakupy, czy to z Zary, czy z Mango, czy inne. Jakie są Twoje ulubione książki, filmy, muzyka? Może to pomysł na oddzielny filmik. Pozdrawiam z dalekiej Australii. Dziękuję, Majka. No faktycznie, no to by było długie, żeby opowiadać ulubione książki, filmy i muzyka. Więc jeżeli chodzi o filmy, to ja tak naprawdę lubię komedie romantyczne. Bardzo lubię oglądać dokumenty, które wnoszą coś do mojego życia, z których mogę coś wyciągnąć. I to się również tyczy książek. Bardzo lubię książki motywacyjne oraz poradniki. <laughs> Filmy, muzyka. Jaką muzykę lubię? Oj, muzyka potrafi tak naprawdę bardzo wpłynąć na mój nastrój, więc ja osobiście słucham każdego rodzaju muzyki, zależnie od nastroju. Oleńka. Jeżeli miałabyś wrócić do pracy na pełen etat, to w jakiej roli widziałabyś siebie najlepiej? Czy chcesz kiedyś wrócić do pracy na etacie? Praca mamy trójki dzieci musi być bardzo ciężka. Jak sobie radzisz w trudnych sytuacjach? Jeżeli chodzi o odpowiedź na Twoje pytanie, Lenko, czy miałabym ochotę wrócić do pracy na pełen etat? I czy w jakiej roli widziałabyś się najlepiej? Nie, nie mam ochoty wracać do pracy na etat. Powiem Wam szczerze, że praca na własny rachunek to jest coś najlepszego, co mi się przydarzyło i uważam, że jeżeli ktoś ma pomysł na siebie oraz ma taką możliwość, to nie ma nic lepszego. Nie wyobrażam sobie teraz pójść i pracować na czyjeś konto. Bardzo doceniam fakt, że mogę pracować na własne konto, mogę sama dysponować swoim czasem, decydować o tym, kiedy pracuję, ile pracuję, ile czasu tej pracy poświęcam, ponieważ jest to bardzo ważne, kiedy stajemy się mamami, żeby mieć taką możliwość. Nie wyobrażam sobie, żeby dzieci nie widywały swojej mamy, dlatego jestem bardzo wdzięczna z tego, że mogę robić to, co robię. Następne pytanie od S. Ulubione książki i filmy to już było. Kiedy dzieci poszły do żłobka, przedszkola, w jakim były wieku? Wydaje mi się, że to było chyba 2 latka. 2 lata. Natomiast pamiętam, że puściłam dzieci jakoś w grudniu, nie, w styczniu do żłobka, do przedszkola, jakoś zapisałam je do prywatnego i słuchajcie, tak mi się wchorowało, że musiałam zrobić sobie półroczną przerwę i dopiero później po wakacjach na nowo je zapisałam i to był tak naprawdę bardzo dobry moment. Czy ćwiczysz regularnie i co? Dziewczyny, uwielbiam ćwiczyć, ale ćwiczę bardzo ostatnio nieregularnie, co mam nadzieję zmienić wkrótce.
Ile masz lat? To już. Czy wróciłaś do aktywności zawodowej po urodzeniu dzieci? Wróciłam do aktywności zawodowej, natomiast moja praca wygląda teraz zupełnie inaczej. Mam kilka projektów, którymi się zajmuję, między innymi właśnie YouTube. Następne pytanie od Pauliny K. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam starszego brata. Czy pokażesz swój ogród? Na chwilę obecną chyba nie ma co pokazywać. Pozdrawiam cieplutko. Dziękuję, Paulinko. Następne pytanie Joasia J. Jestem ze Szczecina i szalenie miło mi jest oglądać youtuberki właśnie z tego miasta. Za co lubi Pani Szczecin? Jakie są jego minusy? Trudne pytanie, chyba długie, kurczę, czy my mamy czas? Przede wszystkim dziewczyny, chciałabym, żebyście czuły się bardzo swobodnie i nie musiały do mnie mówić na Pani. Jestem Beata, bardzo miło mi Was poznać, więc śmiało piszcie do mnie na ty, ja absolutnie się nie obrażę. Za co lubię Szczecin? Przede wszystkim za to, że moja rodzina tutaj mieszka i tak naprawdę to był jedyny argument, dla którego tutaj wróciłam. Minusy mieszkania w Szczecinie to jest to, że jest wszędzie daleko. I na przykład chciałabym się wybrać do Warszawy, to pociągiem muszę jechać teraz 7 godzin. To jest po prostu koszmar. Następne pytanie od Joasi też. Jakie są Pani ulubione miejsca, również te restauracyjne? Pozdrawiam. Obecnie najbardziej lubię chodzić do restauracji Bollywood. Polubiłam bardzo indyjskie jedzenie, więc ostatnio często możecie mnie tam spotkać. Pytanie od Kasi Katarzyny J. Cześć, czy jadasz kolację? O której ostatni posiłek? Czy liczysz kalorie w ciągu dnia? Twoja sylwetka jest do pozazdroszczenia. Dziękuję, Kasiu. Jadam kolację, uwielbiam kolację i nie wyobrażam sobie pójść spać bez kolacji, ponieważ później przez całą noc burczałoby mi w brzuchu i byłabym po prostu głodna, więc ja muszę zdecydowanie jeść kolację. O której ostatni posiłek i właśnie nie pilnuję się tego, żeby jeść na 2-3 godziny przed snem, bo ja po prostu byłabym głodna, więc jem tak na godzinę, wydaje mi się, że tak godzinę półtorej przed snem, ponieważ jem kolację, później idę się myć, zanim się umyję, zrobię całą pielęgnację, przebiorę się w piżamę, położę spać, no to tak naprawdę mija godzina półtorej do 2 godzin, ale to tak naprawdę zależy. Joanna B. Czy obecnie pracujesz, czy YouTube to Twoja jedyna praca? Pozdrawiam. No na to już też odpowiedziałam, to nie jest jedyna moja praca, ale tak, YouTube również traktuję jako swoją pracę, ponieważ poświęcam jej cholernie dużo czasu, słuchajcie. Patrycja M. Jakie są Pani ulubione perfumy obecnie, nowe? Jo Malone, Rose i Magnolia. Po prostu mam obsesję na ich punkcie, teraz też się nimi wypsikałam i je po prostu uwielbiam. Marzena S. Czy korzystałaś z zabiegów medycyny estetycznej? Jakie zabiegi wykonywałaś? Nie korzystałam jeszcze z medycyny estetycznej, chociaż bardzo mnie korci i kusi, ponieważ już coraz bardziej widzę te swoje zmarszczki na czole i to mnie faktycznie denerwuje i to bym chciała zmienić, więc kto wie, może w przyszłym roku się odważę, ale tak naprawdę to ja się po prostu boję i też boję się tego faktu, żeby nie wyglądać sztucznie. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nie mieć tutaj mimiki, wiecie, tego czoła, że nie można będzie ruszać tym czołem, także to mnie przeraża, ale nie ukrywam, że bardzo bym chciała zlikwidować te zmarszczki na czole.
Kilkakrotnie wspominałaś, że walczyłaś z niedoskonałościami cery. Czy zażywałaś jakieś antybiotyki zewnętrzne? Faktycznie ja miałam cerę w bardzo złym stanie. Aż całe życie jako nastolatka zawsze miałam problemy z cerą, dlatego też nakładałam dużo makijażu. Natomiast faktycznie wszystko się zmieniło w momencie, kiedy zaczęłam używać kosmetyków Arbonne. Po prostu moja cera wygląda zupełnie inaczej. Przestałam walczyć z niedoskonałościami, nie muszę nakładać tej tapety. Cieszę się, jestem dumna ze swojej cery, nie nakładam już podkładów kryjących, używam głównie kremu CC, bo nie ma po prostu takiej potrzeby. Coś faktycznie jest magicznego w tych kosmetykach, co działa, dlatego też między innymi zdecydowałam się właśnie rozpocząć biznes z tymi kosmetykami, ponieważ zauważyłam, jaki one miały genialny skutek dla mojej skóry i dlatego też tak dużo o tych produktach mówię. Uważam, że powinnam się podzielić z tym ze wszystkimi, bo jeżeli na mnie tak zadziałało, na kilka moich koleżanek, to faktycznie warto jest o tym powiedzieć. To faktycznie uważam, że warto jest o tym mówić i spróbować samemu. Jola T. Jakie są Twoje ulubione kosmetyki makijażowe? Rozumiem, że chodzi również o kolorówkę. Tak? Obecnie faktycznie przerzuciłam się na markę Arbonne, także zaczynam kupować kosmetyki kolorowe również stamtąd. Natomiast taki mój hit od wielu lat to był bronzer Too Faced, który obecnie również zastąpiłam bronzerem od Arbonne i wydaje mi się również bardzo fajny. Także informacje dotyczące tego, co dzisiaj mam na twarzy, również postaram się Wam podlinkować w opisie filmu poniżej. No i dobrnęłyśmy do końca. To już są wszystkie pytania. Dzięki bardzo dziewczyny, że poświęciłyście swój czas i zadałyście mi te pytania. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość. Po więcej odpowiedzi zajrzyjcie proszę na poprzednie Q&A. Jeżeli pojawiają się jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę zostawcie je w komentarzach. Jeżeli odpowiedź nie będzie wymagała ode mnie napisania referatu, to oczywiście postaram się na nie odpowiedzieć. No także cóż, dzięki bardzo, że byłyście ze mną. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach. Pa, pa!